Witam was wszystkich. Przy okazji chciałbym jeszcze was wszystkich zaprosić na naszego Discorda. Jest on teraz troszeczkę remontowany, ale jak na razie wszystko będzie gotowe. Także możecie już od razu wpadać i przy okazji będziecie mogli się dowiedzieć, co takiego będzie się działo na kanale. Będziecie mieli dostęp do wszystkich powiadomień. Mamy nasze memiszcze, możecie nawet wstawiać rysunki czy fanarty związane z moim kanałem albo z jakimś innym. Możecie tutaj wstawiać wszystko. Manga i anime też tu będzie mile widziana. Możecie też dawać również propozycje jakichś odcinków albo czegoś innego. A ja zapraszam was wszystkich na film. No, dzień dobry wam wszystkim. Z tej strony Jack Samurai. Witam w drugim już odcinku Asterixa i Obelixa XXL2. Skończyliśmy ostatnio na rozdrożu dróg, dzięki któremu będziemy mogli wydostać się z Lutecji. Mamy tutaj do wyboru akurat trzy przejścia, więc będziemy musieli niestety wszystko po kolei powybijać. Na ten moment atakują nas znowu Rzymianie. A na ten moment jestem wypoczęty i gotowy do walki. Dzisiaj jest, z tego co się orientuję, dziś jest poniedziałek, więc... Ups, o cholera, nie chciałem tak zrobić. A! Jest dzisiaj poniedziałek, udało mi się w końcu odpocząć. W miarę dobrze. Dzięki czemu... Co jest? Czekajcie. Co znaczy ten przycisk? Opcje, zobaczmy. Nie pamiętam tego wykrzyknika. To jest Idefix. Aha. Czy muszę Idefixa użyć na nim? Au! Bierz go. No. I teraz jest dobrze. W sumie to... A w sumie, żeby się nie pieprzyć z tym, idę po magiczny napój. Nie! Dzięki temu moje ataki nie tylko są o wiele silniejsze, ale są nie do zablokowania. Ja się szybko pozbędę tych centurionów. A! No nie! Au! Kuźwa Marian! Zapomniałem, że ten Mario mocno bije. Także jeżeli chodzi o wczorajszy dzień, było mi troszeczkę... Znaczy inaczej, nie było mi ciężko, tylko po prostu byłem tak cholernie zmęczony po wypadach. Ale tak, położyłem się wcześniej spać. Pomyślałem sobie, że a skoro i tak już tu... Jezu, Marian! Spadaj, Marian! Przeszkadzasz mi w moim monologu. Spieprzaj! Więc jeszcze raz.
Aj, nie zdążyłem. Dobra, został jeszcze jeden. Więc tak. Udało mi się w końcu wyspać, położyłem się wcześniej, byłem cholernie zmęczony.
Myślę, że jeden z moich Rzymian przeleciał co najmniej 5 kilometrów. Nieźle, co?
Mój Rzymianin przeleciał co najmniej 5 kilometrów. Na, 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 na. Pan Asterix zapomniał powiedzieć, że wolno mu korzystać z magicznego wywaru.
To prawda. <laughs> No dobra, Asterixie dokończyłeś, to teraz ja. Więc tak, udało mi się w końcu w miarę odpocząć i pomyślałem sobie, no, napisaliście przecież na tym moim poście na społeczności, że chcecie co 2 dni, więc jakby to powiedzieć, chciałbym przejść od słów do czynów. Więc dlatego postaram się troszeczkę nagrać na zapas. W czerwcu to niestety nie będzie aż tak dużo czasu na nagrywanie tego, bo bądź co bądź się zbliża ten mój sądny dzień, a muszę się szykować. Ale tak czy siak, chciałbym po prostu wam zrobić trochę przyjemności. Odcinki będą tak gdzieś trwały po 25 po pół godziny. Niestety nie włączyłem stopera, ale to akurat nie jest problem. Mniej więcej będę wiedział, gdzie przerwać. No dobra. Jak sami możecie zobaczyć, mamy tu w końcu wieżę Eiffla. Nie wiem... Ale w sumie ja się tak zastanawiam, jakim cudem Cezar wpadł na pomysł stworzenia takiego kompleksu, skoro po pierwsze on powstał we Francji, czyli on powstał we współczesnej Galii na ten moment. Nie wiem, jak on w ogóle na to wpadł. W sensie ja wiem, że to jest po prostu prześmiewcze, a sam XXL 2 jest nafaszerowany nawiązaniami do popkultury, ale kurde, ja nadal nie wiem do końca, jak Cezar mógł... Ja pieprzę! Przestań! Jak Cezar mógł na ten pomysł wpaść? Nie wiem, natchnęło go coś? Bogowie mu powiedzieli? Matko! Dobra. Już Marian, nie denerwujesz, spadaj. Mamma mia. Arrivederci. Spadaj. Ja pierdzielę. Chociaż o tyle dobrze, że to nie zadaje obrażeń. Ale muszę jeszcze jedno przyznać. Ajaj! Że akurat w tej części Asterixa i Obelixa muzyka jest akurat tutaj fajna. Akurat ten utwór mi się bardzo podoba. Czy obijanie komuś mordy to jest naprawdę tak przyjemne. Do widzenia. Dobra.
No! Obelix! Nie miałeś go wyrzucić poza orbitę! Ech, no dobra. Mniejsza z tym. Idziemy teraz na górę. Będziemy musieli aktywować kolejny przełącznik. Ogólnie w tej grze jest mnóstwo dźwigni, co jest troszeczkę wnerwiające, no ale na tym w sumie też i gra polega. Ale mimo wszystko XXL 2 jest według, jeżeli chodzi o mechaniki, jest o wiele lepiej dopracowana. Jeśli chodzi o walkę, jeżeli chodzi o chodzenie, same poziomy są nawet ciekawe. No i przeciwnicy. Tutaj akurat są o wiele bardziej różnorodni. No atakuj, frajerze. Przykro mi, Centurionie, ale zostałeś zwolniony dyscyplinarnie. A jak? Dostałeś kopa w dupę. <laughs> No. A ta nie prehistoryczna, starożytna wieża Eiffla. <laughs> W ogóle ta piramida, co stoi do góry nogami. Ciekawe, czy któremuś architektowi troszeczkę walnęła na mózg. <laughs> No myślę, że tak. Odkryłem diamentowy hełm. Uuu, nice. Sobie zapiszemy. Okej. Pierwszy punkt już mamy za sobą. Teraz będziemy musieli otworzyć drugi. Mamy tutaj do dyspozycji 3 przejścia, a za niedługo będziemy musieli walczyć z tym pieprzonym Hadoken Rzymianinem. O matko, on jest akurat okropny. No, znowu to samo. Kolejny dzień i znowu to samo. O, a zapomniałem jeszcze wspomnieć, że teraz Centurioni oprócz ataku w zwarciu mają do dyspozycji atak z dystansu. <coughs> O matko. <coughs> Masz, przepraszam. Mają do dyspozycji <coughs> atak z dystansu przy pomocy sztyletów. No gdzie uciekasz, pajacu? I cyk z młota! No. Obijanie was teraz będzie o wiele łatwiejsze. Są jeszcze tacy przeciwnicy, których nie wystarczy tylko powalić i nie pokonasz ich w normalny sposób. To jest naprawdę bardzo fajne, ale o tym opowiem w sumie później. O, wysokobiałkowy Rzymianin. Ja o tym wiem. I to jest... O, dobra, nie, uciekamy. Dobra, uciekamy. On zaraz giniemy. Dobra. No, a tylko jedna tarcza. W ogóle zastanawiam się nad jedną rzeczą. Dlaczego tekstury ikon tarczy są tak słabo zrobione? Nie rozumiem w ogóle tego. Czemu twórcy wpadli na taki pomysł, żeby graficznie te ikony były bardziej do dupy? Ale przyznać muszę, że walka jest przyjemna. <laughs> Hehe.
Jestem niczym huragan, nic mnie nie zatrzyma. A jeśli spróbujecie, to się przeliczycie, pajace. O! Idefixie, dawaj. Au. Jest jeszcze kolejny wariant takich przeciwników, to są opancerzeni Rzymianie. Są nie tyle co silniejsi, oni też wykonują częściej ataki. W ogóle też za pomocą bicza możemy przebijać tarcze. To jest bardzo przydatne. Dobra. Koniec żartów. <laughs> Centurionie, jesteś zwolniony. Jit! Kurde, to mi się podoba. To jest o wiele lepsze niż w jedynce. Dawaj Idefix. Dobra, już wiem, jak tego używać. Teraz to nie zwiejesz mi. No, tylko że tu tego Centuriona, kiedy w tej pozycji nie da się przebić bez magicznego napoju. Trzeba niestety poczekać. No, atakuj, dawaj. No nie bądź taki. O, i dopiero teraz możemy go bić. To w sumie to jest bardzo fajne urozmaicenie. Teraz walka nie polega po prostu na samym obijaniu pyska. No, niby <laughs> na tym polegałaby cała gra Asterixem, ale na ten moment mi się o wiele bardziej podoba. Tylko chwila. Został jeden Rzymianin. A tu jesteś! No ty. Kurde, ja już myślałem, że znowu się gra zbugowała.
Odrobina wysiłku, żeby utrzymać formę, co, Obelixie?
Pewnie, pewnie, ale robię się trochę głodny, Asterixie. A nie widziałem tu nawet jednego dzika. Co oni jedzą, ci Rzymianie?
Naprawdę chcesz wiedzieć? Mój drogi Obelixie, Rzymianie dokładnie dzika nie jedzą, chociaż może czasami jakiś udziec zjedzą, ale dokładnie tych dzików nie jedzą. W ogóle samo to stwierdzenie, że w Asterixie Obelixie jedzą dziki, jest dość błędne. No ale wiadomo, to jest na potrzeby serialu animowanego, więc ja nie zamierzam się czepiać, tak? Ale generalnie to jest błędny zamysł. W ogóle, tak mówiąc o kuchni, jeżeli chodzi o tą wczesno-średniowieczną, ogólnie naszą polską kuchnię, ona głównie słynęła z bardzo przyprawionych potraw.
I w sumie to się zgadza, bo wiele przepisów, wiele podań mówiło o tym, że nawet i historyczne, że te przyprawy niektóre były bardzo dobrze doprawione. Nie pamiętam tylko, który król, który polski król dokładniej sprowadził zioła do naszego kraju. O, magiczny napój, o to chodzi. Dobra, gdzie jesteś? Co? Nie! Nie! Nie mów mi, że magiczny napój zniknął! O nie! Nienawidzę ich. Hadouken! Że co? O, okej. Do ataku! Ura! Ja cię zara oro, to się wypieprzo. Ja ci zrobię oro, to ty się wypieprzo. Chodź tu, idziemy zabić wszystkich Hadoken. A, ta, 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 ta. Uuu, koniec gry. Wypindalaj stąd, wracaj do swojego Street Fightera. Jit! Do widzenia. I widzimy się w kolejnym Street Fighterze. <laughs> Ło. Dobra. Czas przedsięwziąć środki ostrożności. Au! Luigi! Znaczy nie Mario. Nie, nie Luigi. Mario! Marian! Ja ci coś powiedziałem. Przestań do mnie strzelać ze swojej pieprzonej armatki wolnej. Ty lepiej do Yoshiego strzelaj, a nie do mnie. Dobra. Nie zamierzam na razie tego komba wykonywać. Dobre to było na początku, ale teraz mnie to po prostu wnerwia. Ło! A masz! Już nie macie tarczy. A właśnie o tym mówiłem. Do niego nie można tak łatwo podejść. Hadouken Rzymianin posiada bardzo <clears throat> dobrą mechanikę walki. Nie możemy tak gwałtownie do niego podejść, bo później on nas podrzuci. A masz! No który mi strącił kombo? Nie, dobra, teraz to jestem wkurwiony. Nie, teraz to jestem wkurzony. Miałem przez was kuźwa nie przeklinać. Chyba przywalę ci w mordę. Tobie też. Tobie to przy okazji. A! Dobra. A masz! Obelix daje radę. O! Obelixie.
Dawaj! Ho, tak jest, udało się.
Ci Rzymianie mnie trochę rozczarowali. Myślałem, że będą silniejsi.
Jaja sobie robisz, byli silniejsi. Mało co nie obili nam pyska.
Dobra robota, dobra robota.
O, szyfer.
Patrz, odkryłem, jak wejść do Małej Wenecji. Musicie uruchomić te statki wycieczkowe. Statki wycieczkowe, ale głupie.
Ci Rzymianie oszaleli.
Nie tam dlaczego, to jest bardzo fajna atrakcja turystyczna. Na przykład w Sandomierzu masz gondolę, albo w Łazienkach. No dobra, w takim razie co, płyniemy. Dobra, tutaj kamera trochę inaczej działa. Ale w sumie fajny nawet taki stateczek. W sumie ja to się zastanawiam nad jedną rzeczą. Gdyby faktycznie technologia <laughs> była tak uwarunkowana jak w Asterixie, to jestem ciekaw, jak wyglądałby teraz świat. No bo w sumie, tak prawdę mówiąc, to tutaj na ten moment technologia jest troszeczkę jakieś o parę setek lat do przodu. Ale gdyby naprawdę się tak postarać, no to kurde, jestem ciekawy, jak to będzie, jakby to w ogóle wyglądało za te parę setek lat, gdyby faktycznie <laughs> świat Asterixa i Obelixa był autentyczny do naszego. Powiem wam, że to byłaby naprawdę ciekawa kwestia. Halo? Ale ja bym chciał już popłynąć do tej małej Wenecji. Chwila, bo ten statek powinien teraz O, właśnie. A, jeszcze jedno zapomniałem wam wspomnieć. Że do przejścia do każdego etapu generalnie trzeba zawsze zbierać jednak te trochę hełm. Trzeba będzie jednak zbierać te hełmy. Dlaczego? W pierwszej części hełmy służyły tylko do kupowania upgrade'ów. Natomiast w tej części hełmy służą jako waluta, żeby móc na przykład zapłacić strażnikowi. Jeżeli nie pozbieramy dostatecznej ilości hełmów, kamera, chwileczkę, a tutaj, a, no, a. Jeżeli nie uzbieramy dostatecznej ilości hełmów, nie dostaniemy się do środka.
Otwórz drzwi, żołnierzu.
Pyk, pyk.
Musimy wejść do środka.
Przykro mi, panowie, ale nie mogę, to się nie uda.
Dobra. Ile chcesz?
Odsuń się, Asterix, złożę mu wizytę.
Dobra, ile płacisz?
Zamierzam wejść drzwiami.
Dawaj, do it!
To się nie uda, Galu.
Co?
Nawet jeśli dysponujesz nadludzką siłą, w co wątpię, wszak mówimy o rzeczywistości. Ale nawet jeśli dysponowałbyś taką siłą, to i tak się nie uda. Te drzwi są niezniszczalne.
<laughs>
Zatem wróć, gdy będziesz miał złoto na wejście.
A taki jesteś cwaniaczek? Zaraz ci pokażę, co ja umiem. Zaraz ci pokażę swój niezawodny argument. Ile potrzeba tutaj w ogóle hełmów? O! 10 tysięcy. No właśnie. <laughs> Dopiero mi się przypomniało. A. To o, tutaj mamy pałac Cezara znajdujący się w samym sercu Las Vegum. Jest to ostatni poziom.
Ave, Cezarze!
Tobie też, Ave Centurionie Larry Kraft. Z czym przybywasz?
Jest i on.
Mam dwie wiadomości, Cezarze, dobrą i złą.
Nie lubię, jak wieści chodzą parami, Larry. Przypomina mi to o tych dwóch galach, jednym małym, drugim dużym.
Zabawne, że o tym wspominasz, Cezarze. Sam Schiffer ostrzegł Galów o naszej operacji. Właśnie jest w Las Vegum z dwoma Galami.
Na Jupitera przyprowadził Asterixa i Obelixa?
Nie znam ich imion, szlachetny Cezarze. Jeden jest mały, z wąsami, a drugi wielki, w paski.
Podobają mi się akurat tutaj cutscenki.
Musimy ich powstrzymać za wszelką cenę. Wysłać każdy dostępny legion. Na Marsa, Larry Crafcie! Wstawaj i ruszaj!
No ciekawe jak przed chwilą mnie... No ciekawe jak przed chwilą rzuciłeś nim jak szmato. Jak szmatą. Jak szmatą. O, przepraszam, <laughs> źle powiedziałem. Co? Jak to zamknięte? Jak to zamknięte? Ja za przejście zapłaciłem, otwierać mi te drzwi! Zapiszemy to. Jesteśmy aktualnie w końcu w Lutecji. Nie, nie w Lutecji. Jesteśmy w Małej Wenecji. Inaczej się tutaj niestety nie dostaniemy. No dobra. W takim momencie to moglibyśmy skończyć odcinek na ten moment. Doszliśmy już i tak bardzo daleko. Także bardzo wam dziękuję za to, że byliście. Następny odcinek pojawi się za niedługo. Pamiętajcie, wasza obecność jest tutaj bardzo mile widziana. Komentujcie, subskrybujcie i zapraszam przy okazji na naszego Discorda. Jest już troszeczkę poremontowane, także już nie będziecie mieli problemów z nawigacją i będziecie mogli o wiele lepiej zapoznać się z lokalizacją serwera. Także do miłego i do zobaczenia wszystkim. Na razie.